Olej arganowy, określany mianem płynnego złota Maroka, jest jednym z najdroższych i najbardziej cenionych olejów na świecie. Ma bogate właściwości kosmetyczne, odżywcze, regenerujące i odmładzające. Jest pozyskiwany z nasion owoców drzewa arganowego, występującego i owocującego tylko w jednym miejscu na świecie, w południowo-zachodniej części Maroka, w ekologicznie czystym środowisku. Drzewa arganowe są odporne na zmienne i pustynne warunki klimatyczne. Ich korzenie, dochodzące do 30 metrów głębokości, sięgają poziomu wód gruntowych. Drzewa dorastają do 10 metrów wysokości, a pierwsze owoce ze znajdującymi się wewnątrz orzechami, których twarda skorupa chroni ziarna, wykorzystywane do produkcji oleju, wydają w wieku około 50 lat. Walory arganii doceniają kozy, które w poszukiwaniu tego przysmaku urządzają harce i niczym ptaki wskakują na drzewa. Zjadając owoce, wypluwają pestki z nasionami. Olej arganowy jest tłoczony na zimno metodą ręczną. Do wyprodukowania jednego jego litra potrzeba 30 kg owoców i około 8 godzin pracy. Tradycyjna produkcja tego oleju jest wykonywana przez kobiety zrzeszone w specjalnych spółdzielniach, kooperatywach. To pestki owoców arganii stanowią podstawę oleju pozyskiwanego w tym żmudnym procesie tłoczenia, który polega wyłącznie na ręcznym ich rozbijaniu, lekkim podpiekaniu na wolnym ogniu i mieleniu tak długo, aż osiągną konsystencję pasty. Powstałą wtedy masę miesza się z wodą, na powierzchni której pojawia się warstwa oleju. Ze względu na pracochłonność produkcji, ograniczone zasoby jego pozyskiwania oraz wyjątkowe właściwości oddziaływania na ludzki organizm, cena jednego litra oleju arganowego jest wysoka i w porównaniu z innymi olejami wynosi około 70 euro. Olej arganowy jest wykorzystywany zarówno w celach spożywczych, jak i kosmetycznych. Jako produkt spożywczy jest ciemniejszy, o lekko czerwonawym zabarwieniu i delikatnym orzechowym posmaku. Posiada doskonałe właściwości lecznicze, na przykład wpływa na obniżenie poziomu cholesterolu i cukru we krwi, zapobiega miażdżycy i zawałom serca, a także podnosi odporność na zakażenia. Używany zaś jako dodatek do sałatek, kuskusu, sosów, potraw z ryb i mięs nadaje im wyjątkowy smak.
Olej arganowy jako produkt kosmetyczny jest jaśniejszy i bezsmakowy. Z racji wyjątkowego bogactwa w naturalną witaminę E, fenole i nienasycone kwasy tłuszczowe jest zalecany do pielęgnacji skóry wrażliwej, dojrzałej, suchej i alergicznej. Stanowi on także istotny składnik wielu kosmetyków naturalnych, różnych olejków i kremów produkowanych z powodzeniem przez marokańskie firmy kosmetyczne. Olej arganowy, który już jest popularnym produktem w Europie, w Polsce pojawił się stosunkowo niedawno, wywołując zrozumiałe zainteresowanie zwłaszcza salonów kosmetycznych i ekskluzywnych restauracji. Można go kupić w niewielu miejscach, a jednym z nich jest biuro podróży Marokotravel, oferujące swoim klientom wiele ciekawych produktów pochodzących wprost z zasobnego w najróżniejsze dary natury Maroka.